Odpoczynek podczas ucieczki do Egiptu to jeden z pierwszych obrazów Caravaggia o tematyce biblijnej. Trudno też znaleźć inne dzieło tego artysty, w którym tak wiele miejsca pozostawiłby na pejzaż. Oto zmęczona, śmiertelnie zmęczona, przepiękna Najświętsza Maryja Panna, której prawa ręka opada bezwładnie, bez sił, ale lewa wciąż przytula skarb świata. Oto zmieszany Józef, który już od tak dawna niewiele z tego wszystkiego, co się mu przydarza, rozumie, ale czujnie, ufnie, cierpliwie trzyma nuty, by anioł mógł grać. Anioł o czarnych skrzydłach, czyżby zapowiedź przyszłości chłopca? Anioł piękny, zmysłowy, hermafrodyczny, ale tak pięknie gra, że kobieta i dziecko śpią, a Józef wciąż nadziwić się nie może. Spójrzmy, jak świadczą o tym nie tylko jego oczy, ale nagie stopy, pod którymi kamienie, być może symbol dawnej egipskiej niewoli narodu izraelskiego. Oto nokturn, oto melodia, którą rozpoznajemy jako kołysankę. Oto pieśń, którą Pan Bóg zsyła na zmęczonego człowieka wraz z obietnicą, że nic złego się nie stanie.